Rozwiązanie zaczynamy od określenia dziedziny tego równania. Z uwagi na to, że w liczbie logarytmowanej pojawia się x, musimy przyjąć, że ten cały ułamek musi być liczbą dodatnią. A to tylko dlatego, że logarytmy liczymy z liczb dodatnich. Ponadto, z uwagi na to, że w mianowniku pojawił się x, to musimy zapisać, że x musi być różne od zera. Musimy zagwarantować, że tutaj nie będzie dzielenia przez zero. No i teraz zastanówmy się, w jaki sposób rozwiązać tą nierówność. Mamy w zasadzie dwie metody rozwiązania. Moglibyśmy pomnożyć obustronnie tą nierówność przez x kwadrat, ale moglibyśmy się też zastanowić w ten sposób, że skoro tutaj mam liczbę dodatnią, to żeby ta nierówność była spełniona, to x też musi być dodatni, prawda? Bo plus przez plus daje nam liczbę dodatnią. Dlatego to prowadzi nas do takiego rozwiązania, że x musi być dodatni. No i teraz jeżeli weźmiemy ten warunek i połączymy z tym warunkiem, no to otrzymamy dziedzinę. Będą to liczby od zera do plus nieskończoności. Zwróć uwagę, że w tym przedziale nie ma zera, tak jak to uwzględnialiśmy tutaj, prawda? Ok, to jest dziedzina, a teraz rozwiązanie równania. W rozwiązywaniu równania musimy skorzystać z definicji logarytmu. Pamiętajmy, że ta liczba podniesiona do tej potęgi musi nam dawać liczbę logarytmowaną. Dlatego zapiszmy taką równość. dwa do potęgi trzeciej to się równa jeden podzielić przez x. dwa do potęgi trzeciej to jest osiem. I to jest jeden podzielić przez x. Możemy teraz pomnożyć po przekątnych. Moglibyśmy też na przykład obie strony yy, równania podnieść do potęgi minus pierwszej, co skutkowałoby tym, że tutaj po prostu odwrócimy tą liczbę, tutaj też odwrócimy tą liczbę, otrzymamy x, prawda? I stąd mamy już prawie rozwiązanie, mówię prawie, z tego względu, że musimy jeszcze sprawdzić, czy ta liczba, która nam wyszła, należy do dziedziny. Widzimy, że x równe jedna ósma na pewno należy do dziedziny, więc to jest rozwiązanie tego równania i tak wygląda rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę odcinki bonusowe i rozwiązania kolejnych przykładów.